Witam serdecznie na pomeczowej konferencji. Mecz K S Legionovia K Z B Legionowo M K P Kotwica Kołobrzeg. Spotkanie zakończone wynikiem jeden do jednego. O podsumowanie meczu w pierwszej kolejności poproszę trenera drużyny przyjezdnej. Panie trenerze.
Witam serdecznie. Może na wstępie, Maciuś, bardzo miło znowu Cię spotkać na, na ławce trenerskiej, trenerskiej i, i toczyć z Tobą znów rywalizację o, o punkty, tym razem na poziomie drugiej ligi. Co do, do meczu, spodziewaliśmy się trudnej przeprawy tutaj z tego względu, że zespół Maćka był po dwóch porażkach i, i zaczynał meczem u siebie trzecią kolejkę i no gdzie jak nie u siebie, a więc byliśmy nastawieni na, na, na ciężką walkę i na, na ciężką przeprawę. Analizowaliśmy dogłębnie ten zespół, widzieliśmy, że ma bardzo mocne przody. Omar, czy, czy Odunka, czy Jankowski, który no, bardzo ładną bramkę strzelił na, na Rowie Rybnik. Upatrywaliśmy swoich szans gdzieś w tyłach, czy, czy no, w słabszej dyspozycji obrońców i po takich sytuacjach gdzieś w drugiej połowie bardzo małych, ale, ale po wstrzeliwanych piłkach w pole karne przeciwnika gdzieś brakowało komunikacji między bramkarzem a, a obrońcą. W pierwszej sytuacji stworzyliśmy sobie więcej klarowniejszych akcji na, na zdobycie bramki. Bardzo ładna bramka Kuby Poznańskiego dała nam wynik remisowy. Druga połowa, no to to już popis stałych fragmentów. My w defensywie, zespół Legionowa w ofensywie. Trudny mecz, nie, nie, niezbyt ładny, szczególnie druga połowa. Cieszymy się z tego punktu na wyjeździe zdobytego. Nasz zespół jest cały czas w przebudowie, cały czas dogrywa pewne elementy, czy, czy, czy zgrywa się i, i poznaje na, na boisku. Dodatkowo trzeba pamiętać o tym, że zdobywać punkty, bo to już jest trzecia kolejka. Mamy teraz dwa mecze u siebie, postaramy się u siebie z Rowem Rybnik i z Okocimskim Brzesko zdobyć komplet punktów.
Dziękuję bardzo. Trener K S Legionovia K Z B Legionowo.
No cóż, ja może od razu przejdę do analizy spotkania i przede wszystkim do pierwszej połowy, w której zagraliśmy bardzo nerwowo.
I, i tak naprawdę w, w tej pierwszej połowie mało mieliśmy z gry. Co prawda fajnie wywalczony rzut karny przez Omara, dobrze wykorzystany przez Jankowskiego, ale to za chwilę mamy stratę bramki, która, która, która no nie powinna się zdarzyć. Bardzo dobry strzał właśnie Poznańskiego. Myślę, że tutaj gdzieś zawodnicy w strefie trochę się zdrzemnęli, zbyt łatwo zawodnik oddał ten strzał. W drugiej połowie już zyskaliśmy tą przewagę, trochę może ciśnienie z zawodników zeszło, trochę więcej mieliśmy z gry. Stworzyliśmy kilka ciekawych sytuacji, po których chociażby czy Jankowski, czy Omar przede wszystkim, czy nawet ostatnia akcja lewą stroną, gdzie Kamil Klaga mógł dobrze obsłużyć Karola Ziąbskiego na przedpolu. No szkoda tych sytuacji, można, przede wszystkim powinniśmy strzelić dzisiaj tą jedną bramkę więcej, ale prawda jest taka, że mecz ciężki, wystartowaliśmy tak jak wystartowaliśmy, niefartowny mecz w Wejherowie, porażka w Rowie i, i, i dzisiaj był taki bardzo ważny mecz na przełamanie. Znowu nie do końca to się udało. Tak jak tu kolega wcześniej powiedział, Piotrek, no my mamy ten sam problem, cały czas też budujemy ten nasz zespół. W tym tygodniu zgłoszony Paweł Garyga, który, który dzisiaj też wyszedł w pierwszym składzie. No to jest cały czas poszukiwanie optymalnego zestawienia i ustawienia tego zespołu. Ten czas jest naszym wrogiem, a w tej chwili już każdy, każdy weekend musimy walczyć o punkty i to jest jakby największym naszym problemem, ale mimo wszystko uważam, że dzisiaj zawsze jest ten punkt do przodu. Coś dopisaliśmy, mały kroczek zrobiliśmy w przód. Teraz trzeba zacząć stawiać trochę, trochę większe te kroki i więcej tych punktów zacząć dopisywać.
Dziękuję. Czy jakieś pytania do trenerów?
Trener Robert Bartoszek, pan trenerze, dzień dobry. Trener L K P Tomaszowa. Wskoczył pan z powrotem tą trenerską karuzelę. Co się stało?
O, wie pan, długi rozbrat miałem z tą piłką. Eee, tak już od pewnego czasu zamierzałem wrócić na ławkę trenerską. Nie jest to takie łatwe po dłuższym rozbracie. No i ale udało się. Dziś pracuję w Legionovii.
Nie ukrywam, nie jest łatwo. Raz, że jednak dłuższy rozbrat z piłką, a dwa, no, problemy, na które tutaj jakby napotkaliśmy, no, są też jakby istotne. Budowanie praktycznie całego zespołu od nowa i, w, i tak naprawdę mając niewiele, niewiele tego czasu. No ale cóż, no, yy, taka jest praca trenera, trzeba budować. Yy, przede wszystkim musimy być tutaj konsekwentni, budować bardzo konsekwentnie i konsekwentnie iść do przodu.
Miał pan w czym wybierać, czy oferta z Legionowa była jakby jedyną, taką najbardziej konkretną?
Znaczy, były takie różne, były różne rozmowy, były rozmowy również z klubami z wyższej ligi i, i tak można powiedzieć, że za pięć dwunasta pojawiła się oferta z Legionowa i, i tak już w tym momencie już, że tak powiem, zdecydowałem się od razu podjąć to wyzwanie.
To czym włodarze Legionovii przekonali pana?
Ja myślę, że nie musieli dużo przekonywać, bo przede wszystkim ja chciałem wrócić do piłki.
E, jaka jest pana wizja zespołu? Jak ma wyglądać w Legionowie?
No właśnie, Legionovia przede wszystkim e, powinna grać fajną, ofensywną piłkę i, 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 i grać mocno skrzydłami. E, Te skrzydła powinny być ofensywne, duża wymienność pozycji w ataku, tak? Na razie to nie wychodzi, tak? Na razie to nie wychodzi, nie jest to gra taką, jakbym ja to widział. Przede wszystkim zespół powinien grać piłką i, i tego, co, co bym sobie życzył, w pierwszej połowie na przykład nie było, tak? Przede wszystkim było wyczekiwanie na przeciwnika, okej, to możemy założyć. Czekaliśmy na to, co zrobi Kotwica, też analizowaliśmy bardzo mocno zespół z ich poprzednich spotkań, widzieliśmy mniej więcej, co grają, jak to wygląda, gdzie stwarzają przewagę i, i staraliśmy się to neutralizować, czekać, ale przede wszystkim po odbiorze piłki zbyt łatwo tą piłkę i za szybko traciliśmy, tak? Nie mogliśmy wymienić kilku podań, żeby się utrzymać przy piłce, żeby skonstruować ciekawą akcję i, i tak dlatego ta gra i ten mecz może nie był za bardzo ciekawy i atrakcyjny również dla kibiców, bo ta gra była rwana, szarpana, dużo, dużo też przypadkowości momentami. Tak jak mówię, bardzo nerwowo było, zarówno, dla, zarówno dla Kotwicy, jak i dla nas było to bardzo ważne spotkanie, tak? No my, tak jak mówię, no my dziś walczyliśmy o, o, o komplet punktów, chcieliśmy się bardzo mocno odbić od tego dołu, no nie udało się, dopisaliśmy jeden punkt, no tak jak mówię, no ee, w Gryfie też powinniśmy wygrać, nie wygraliśmy, to też ee, myślę, że mimo wszystko należy uszanować ten jeden punkt, cieszyć się z tego, że dopisaliśmy sobie ten jeden punkt i zrobiliśmy kolejny krok do przodu.
Czy kadra zespołu jest zamknięta, czy jeszcze jakieś ruchy transferowe? Pan?
Przede wszystkim kadra nie jest taka, jakbym to sobie życzył, tak? No nie ma takich zawodników do końca, jakich byśmy chcieli. E, tak jak powiedziałem wcześniej, skompletowanie tego środka jest, jest dużym problemem. Mamy bardzo dobrego, utalentowanego e, Zawodnika młodzieżowca Kopkę, tak, Łukasza z Lechii Gdańsk, bardzo fajny piłkarz, wszedł w drugiej połowie, ale jest to piłkarz, który tak naprawdę na dzień dzisiejszy no nie jest przygotowany na pełne dziewięćdziesiąt minut I, i, i mamy takich problemów kilka. Podobny jest Kwiatkowski, fajny skrzydłowy zawodnik, który dziś jest w stanie zagrać na swoim poziomie na jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, czyli tu też jest jakiś, jakiś problem, tak? I, i tak jak mówię, no jest, jest Milewski, tak, nasz tu młodzieżowiec, bardzo perspektywiczny, ciekawy piłkarz i to jest tak powiedzmy nominalny ten środkowy pomocnik yy, obok Kopki, tak, który, który, który ma pewne jeszcze braki. No i tego Pawła Garygę, którego, którego ściągnęliśmy, ale też zawodnik, który tak do końca, yy, jeżeli chodzi o okres przygotowawczy jego, niewiele wiemy, tak? Czyli to jest takie, no, no dużo, dużo jest, powiedzmy w dużej mierze naciąganych takich, takich kwestii personalnych i no i to niestety gdzieś tam pokutuje, tak? Gdzieś tam pokutuje. No, na pewno zawiódł mnie dzisiaj Odi, tak? Bo Odi bardzo fajną zmianę dał y, ostatnio y, w Rowie. Y, Liczyłem na to, że od początku meczu zagra na, na swoim poziomie, no niestety, tak? Na dobrą sprawę, kto wie, czy nie należałoby nawet pokusić się o zmianę już w pierwszej połowie, ale znowu mamy problem, tak? Tlaga, który wraca po kontuzji, nie, nie stać go na dziewięćdziesiąt minut i tak jak powiedziałem, Kwiatkowski, który skrzydłowy napastnik, który jest na dzień dzisiejszy tak, a nie inaczej przygotowany, no i już nam się zamykają znowu pewne możliwości e, poukładania tego. Dlatego to tak wyglądało, a nie inaczej.
Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy bardzo.